Kiedy doprowadzi się wosk do wrzenia, skręca się palnik po to, żeby sobie tak lajtowo bulgotał. Tak gotujemy wosk przez godzinę na wolnym ogniu. Po godzinie czasu sprawdzamy, jak się ma sytuacja. Wosk, który nam tak przez godzinę pracuje ładnie, jest dobrze wygrzany. Co dalej z tym robimy? Bardzo prosty temat. Płyta styropianowa od dołu. Płyta kartonowa położona na... To jest taki gruby karton. Nie musi być to czyste, bo nie ma to kontaktu z woskiem. Co bierzemy, co robimy dalej? Bierzemy taki bardzo, bardzo gorący wosk. O, to jest ciężkie, bo tu jest 20, bo tu jest 10 litrów. O, kładziemy tak na kartonie, na kartonie i na styropianie od spodu. Następnie nakładamy szczelne. Tu trzeba podkreślić, że z płyty styrodurowej szczelne na kleju, no takie korpusy można powiedzieć, tak? Muszę poprawić troszeczkę to wiadro, żeby było. Zrobię pauzę i pokażę Wam jeszcze całą resztę procedury. Reszta procedury to po prostu cała góra jakichś niepotrzebnych szmat. Słuchajcie, dookoła ten garnek, czekajcie, zapalę światło. Moment.
Dookoła, znaczy to wiadro wykładamy szmatami, jakimiś po prostu byle jakimi szmatami. Teraz ja akurat nie mam do wiadra dopasowanego wieczka, w związku z tym wykorzystuję tu taką miskę, która szczelnie zamknie mi po prostu to wiadro. Następnie bardzo szczelnie wypełniamy różnymi szmatami tutaj wolne luki i kładziemy na tą miskę <clears throat> jak najwięcej, ile się da, żeby wypełnić to wszystko. Jak mamy bardzo dobrze to wypełnione, to kładziemy tutaj grubą płytę meblową, tak żeby to wszystko mocno przycisnąć. Żeby była pewność, że to jest mocno przyciśnięte, kładziemy jeszcze cegłę, naciskamy, ubijamy, że to jest naprawdę mocno przyciśnięte. Co dalej? Dalej kładziemy w miarę w dobrej kondycji płytę styropianową, tak żeby tą całą naszą konstrukcję zamknęła. Na tą płytę styrodurową położyłem grubą jakąś starą płytę meblową, która jest ciężka i dociążyła całą konstrukcję. Mamy izolację od podłoża, mamy izolację od garka, który jest bardzo, znaczy wiadra, które jest bardzo gorący. Mamy szczelnie dopiętą konstrukcję <clears throat> płyt po prostu ze styroduru. Nie jest to najwyższej klasy, bo to jest zwykła 300, ale tu chodzi o ekonomię. Tu jest szczelnie domknięty styropian. Na to jest płyta i nie zaszkodzi położyć jeszcze coś ciężkiego. A o co tutaj w tym klarowaniu wosku chodzi? Jeżeli mamy zagotowany wosk, który wrzał w dużym naczyniu, takim wiadrze, jak pokazałem, ze stali nierdzewnej 10-litrowym, to czekajcie, ja sobie zgaszę światło i wam powiem, bo ja lubię rozmawiać z ludźmi, a nie tak, troszkę tu się oblałem woskiem. <clears throat> O co chodzi z sterylizacją wosku? Wszelkie zanieczyszczenia wosku, włącznie ze sporami, czyli przetrwalnikami różnych chorób grzybiczych, takich jak zgnilec amerykański, czy jakieś nozemy, tak? I wiele, wiele innych. W bardzo długim procesie klarowania osiada na dno.
Najczystszy wosk wypływa do góry, natomiast zawsze na samym dnie mamy, pod tym woskiem mamy różnego rodzaju nieczystości. Więc wszystkie spory zgnilca amerykańskiego i różnych innych przykrych rzeczy, na które chorują nasze pszczoły, znajdą się na samym spodzie wosku. Ale warunek jest jeden, że proces klarowania tego wosku, czyli zastygania tego wosku, będzie trwał bardzo, bardzo długo. Ja mam wypróbowany ten patent tutaj, który Wam zaprezentowałem, nie wiem czy udolnie, czy nieudolnie, czy udolnie, czy nieudolnie. U mnie po prostu to wiadro, bo to jest duża masa wosku, wosk jest dosyć gęsty. Ja nawet nigdy nie mierzyłem, nie ważyłem, ile to waży. Więc wam, ale to jest 10 litrów wosku plus jakieś 1,5 litra wody na samym dnie, żeby ten cały syfek się mógł tam po prostu jakoś oddzielić, nie? Czyli bo on zawsze musi być jakaś poduszka z wody. I co Wam chcę powiedzieć, <clears throat> że u mnie takie klarowanie takiego jednego wiadra z nierdzewki trwa około 5 dni. 5 dni, zanim ten wosk zastygnie. Im wosk dłużej stygnie, im bardziej powoli wytraca temperaturę, tym tak naprawdę o, przyszła moja żona. Żono, nagrywam teraz, jakbyś mogła, że tak powiem. Im po prostu dłużej wytraca wosk temperaturę, tym jest lepiej, dlatego że wszystkie frakcje ciężkie mają po prostu możliwość opaść na samo dno. To jest wersja oczyszczania wosku najbardziej ekonomiczna z możliwych, jeżeli ktoś nie ma pieniędzy na powierzenie komuś wosku do profesjonalnej obróbki, czyli do tego, aby został poddany prawdziwej sterylizacji w autoklawie, w urządzeniu specjalnym do tego stworzonym. Jeżeli nie ma takich pieniędzy lub nie ma świadomości, gdzie taką osobę można namierzyć, może jest w takim rejonie, gdzie naprawdę nie ma kogoś, kto profesjonalnie przerabia wosk, ale jest pszczelarzem i chciałby mieć pozyskany wosk swojej pasieki jak najbardziej, że tak powiem, zdrowy. To to jest rozwiązanie Jak najbardziej tanie. Ono na pewno nie dorównuje profesjonalnej sterylizacji i obróbce wosku, ale jest zdecydowanie lepsze niż wiecie, po prostu zwykłe przetopienie takiego wosku i wykonanie w własnym zakresie węzy i wsadzenie tego do ula, bo tam są różne przetrwalniki. Jeżeli pszczoły zostaną źle wyleczone, będą miały sporo pasożyta Varroa destructor, to on je osłabi, osłabi ich odporność i te pszczoły nie poradzą sobie z tym, co zacznie im wykwitać w ulu, czyli te wszystkie spory, które są w wosku, zaczną, krótko mówiąc, żyć i przeszkadzać pszczołom i doprowadzać do ich destrukcji. Tyle postanowiłem po prostu nakręcić taki filmik, jak ja podchodzę do obróbki wosku przed i tak oddaniem go do profesjonalnej sterylizacji. Tylko że ja mam pewność, że z osobą, z którą współpracuję, ta osoba po prostu przerobi ten wosk tak, jak ja chcę. Ja tą osobę znam i mam do niej zaufanie, bo powiem Wam szczerze, że warto jest zrobić coś takiego, co Wam teraz pokazałem, dlatego że jeżeli Wasz wosk gdzieś tam poleci, to weźcie sobie zawsze poprawkę na to, że ktoś ma pewne ramy czasowe, on na tym robi i zarabia, w związku z tym często, gęsto, że tak powiem, jest gonitwa czasowa i może nie do końca to wszystko, ten proces sterylizacji odbywać się w sposób prawidłowy. Więc czasami warto poświęcić troszeczkę więcej czasu na to, żeby samodzielnie wyklarować, ale tak naprawdę długo, długo, długo wyklarować wosk, a potem oddzielić cały ten spód, cały ten syfek, który tam jest, obciąć bardzo mocno i zakopać w ziemi najlepiej, żeby pszczoły, bo to bardzo jest, to też jest ważne, pszczoły mają doskonały węch i one wyczują po prostu, jakbyście to wyrzucili gdzieś <laughs> i tam się zainteresują tym i mogą to przynieść do ula, co żeście wyrzucili, i to cała praca wasza pójdzie po prostu w niwecz. Dlatego uczulam, jeżeli chodzi o sterylizację wosku, to nie jest to sterylizacja, ale jest to bardzo staranne oddzielenie się, oddzielenie tych wszystkich rzeczy, które mogą być w wosku Poprzez, krótko mówiąc, jak najdłuższe. Trzeba dążyć do tego, żeby wosk jak najdłużej się klarował. Jeżeli on się będzie klarował tydzień czasu, to jest doskonale. To jest po prostu doskonale. Jeżeli ktoś doprowadzi do tego, że wosk będzie gorący i dopiero zastygnie tymi partiami, nie? Bo wiadomo, że pierwsze stygnięcie jest od dołu, a potem ta góra cała, nie? Ale to wszystko pracuje jeszcze, cały czas się miesza, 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 miesza i to wszystko opada. To, co jest cięższe, opada, opada na dno. Cały ten syfek, krótko mówiąc, opada. I z góry macie po prostu bardzo, bardzo czysty i wysokiej jakości wosk. Pszczeli, każde zanieczyszczenie wosku, każdy dodatek do wosku, który jest jakiś oszukany, bo się niestety z tym spotykamy, że jest parafina, różne inne woski roślinne dodawane, no to w takim bardzo długim procesie klarowania Wam się po prostu to wszystko poukłada w warstwy i już na oko będziecie widzieli po wyjęciu za tydzień czasu takiego już zastygniętego. Ja to wyciągam po 5 dniach i to jest dalej bardzo ciepłe. To jest cieplejsze w dotyku niż ja. Czyli ja mam 36,6, <laughs> bo nie mam koronawirusa, nie? A to jest cieplejsze w dotyku, więc ten wosk, o to chodzi. Dobrze doszczelnić szmatami, styrodurem. Takie coś, jak Wam pokazałem, to możecie jeszcze owinąć, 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 owinąć tam dookoła. Tutaj jeszcze nakłaść różnych rzeczy, bo to po prostu ja to robię w skrócie, żeby nakręcić filmik, który nie będzie nudny. Ale im bardziej zrobicie izolację termiczną, nie wiem, możecie to przenieść jeszcze do stodoły i zasypać 40 tonami siana. <laughs> Żart. To to będzie się klarowało miesiąc i będziecie mieli przecudowny wosk. To tyle chciałem zagadać do moich wszystkich sympatyków i pszczelarzy i w ogóle osób, które sympatyzują z naturalnym pszczelarstwem bez wydawania niesamowitych pieniędzy. I chciałem zwrócić uwagę na to, jak po prostu można sobie poradzić w czasach kryzysu, na przykład kiedy coś wysiądzie, nie będzie po prostu możliwości na przykład przesłania wosku i tak dalej. Dobra, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i jak Wam się podobało to, co mówię, to wiecie co. Trzymajcie się ciepło, cześć.